Prosimy, stań na najwyższym stopniu podium. Wójt gminy Darłowo Radosław Głażewski wręcza zasłużoną nagrodę. Prosimy do zdjęcia pana wójta razem z sympatyczną Nicole. Dziękujemy. Ta chwila przeszła już do wieczności. A ja chciałbym uhonorować zawodniczkę w najmłodszej grupie wiekowej. Specjalna nagroda dla najlepszej z żaków w jeździe indywidualnej na czas podczas dzisiejszych zawodów. A tym najlepszym żakiem okazała się dzisiaj Karina Topolska. Karina Topolska. Karina, stań na najwyższym stopniu podium. Byłaś dzisiaj najlepsza z żaków i prosimy pana wójta, pana marszałka tym razem, przepraszam, o uhonorowanie najlepszego żaka. Fanfary na cześć zwyciężczyni. Najlepsza dzisiaj podczas jazdy indywidualnej na czas. A my, proszę Państwa, przechodzimy do dzisiejszych zawodów. Jeżeli chodzi o jazdę indywidualną na czas w kategorii młodziczka, najlepszą okazała się Julia Szyszka. Julia Szyszka. Zapraszamy na najwyższy stopień podium. Prosimy także Katarzynę Socha, która zajęła drugie miejsce, i Katarzynę Makarewicz, która uplasowała się na miejscu trzecim. Prosimy naszych szanownych gości o to, żeby uhonorować najlepsze zawodniczki. I proszę, ustawcie się Państwo do fotografii, do wspólnej fotografii. Prosimy także Klaudię Bielawską, U K S Koźminianka Koźminek i Saulę Jomausnajte, D S K Fortuna Litwa. Klaudia Bielawska, Saule Jomusnojte z Litwy. Prosimy o uhonorowanie także czwartej i piątej zawodniczki. Przypominam, są to młodziczki. Najlepsze pięć młodziczek dzisiaj.
Chwila dla fotoreporterów. Barwne, kolorowe zdjęcie. Mam nadzieję, że fotografowie włożyli klisze do aparatów, ewentualnie baterie. Dziękujemy najlepszym dziewczętom. Wstęp do ich kolarskiej kariery i jego uhonorowanie tutaj dzisiaj w Dąbkach. Juniorka młodsza. Najlepszą juniorką młodszą podczas dzisiejszych zawodów okazała się, i tu musimy znaleźć, i czas na najlepsze juniorki młodsze w klasyfikacji Mistrzostw Polski Ludowych Zespołów Sportowych w kolarstwie szosowym, szosowym kobiet. Najlepszą juniorką młodszą okazała się Edita Mazarewiciute, D S K Fortuna Litwa. Puchar Polski w kolarstwie szosowym kobiet. Dzisiaj w Dąbkach jazda indywidualna na czas. Edita Mazarewiciute, D S K Fortuna Litwa. Miejsce drugie Katarzyna Kozyra, Polpino Azalia Brzuza Królewska. Miejsce trzecie Natalia Radzicka, jedynka Limaro Kurnik. Miejsce czwarte Weronika Humelt, U K S Koźminianka Koźminek. To są najlepsze zawodniczki w dniu dzisiejszym.
Pogratulujmy najlepszym dziewczynom, najlepsze zawodniczki, jeżeli chodzi o Puchar Polski w kolarstwie szosowym kobiet w kategorii juniorka młodsza. Prosimy o pamiątkowe zdjęcie. Chwila dla fotoreporterów. Niektóre dziewczęta mogłyby właściwie zostać. Pamiętajcie, pierwsze trzy o podpisy. Trzeba pokwitować nagrody. A ja już teraz zapraszam Katarzynę Kozyrę o zajęcie pierwszego miejsca podium. Jako juniorka młodsza zwyciężyła w Mistrzostwach Polski Zrzeszenia L Z S, zostając tym samym mistrzynią Polski. Zapraszam Katarzynę Kozyrę. I proszę Państwa, jazda indywidualna na czas Mistrzostwa Polski Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych w kolarstwie szosowym kobiet. Najlepszą juniorką została Łucja Pietrzak. Prosimy Łucję Pietrzak. Wszyscy jesteśmy trochę zmęczeni. Poplątały nam się trochę dyplomy. Chyba przez wiatr. Ja czytam to, co mi podają. Prosimy o chwilę uwagi i za chwilę poprosimy kolejne podium, kolejne zawodniczki.
Prosimy najlepsze juniorki, jeżeli chodzi o jazdę indywidualną na czas. Najlepsza okazała się dzisiaj Rasa Pocyte, Vilnius Sietyno S M Litwa. Ze średnią prędkością czterdziestu czterech kilometrów na godzinę. Pokonała trasę piętnaście kilometrów w czasie dwadzieścia minut dwadzieścia sześć sekund. Jako druga Łucja Pietrzak, A L K S Stal Koźminianka Koźminek. Straciła sześć sekund do zwyciężczyni Łucja Pietrzak. A trzecią Alicja Ratajczak, jedynka Limaro Kurnik. Alicja Ratajczak. Prosimy o wręczenie nagród. Chwila dla fotoreporterów, pamiątkowe zdjęcia z wójtem, z marszałkiem, naszymi gospodarzami. Dziękujemy. Dziękujemy panu Piotrowi, naszemu sponsorowi, który również udekorował zawodniczki. A teraz czas na najlepsze kobiety w kategorii Open. Najlepszą dzisiaj zawodniczką w tej najbardziej prestiżowej kategorii, w tym najważniejszym wyścigu okazała się Katarzyna Pawłowska, mistrzyni świata w skreczu, reprezentantka klubu Jedynka Limaro Kurnik, Kasia Pawłowska. Miejsce drugie przypadło Madeleine Zantik z klubu Teamu Brandenburg, a miejsce trzecie zajęła Eugenia Bujak. To najlepsza trójka. I jest jeszcze miejsce czwarte, które przypadło Edycie Jasińskiej. Zapraszamy najlepszą czwórkę wyścigu w kategorii Open.
Przypominamy zawodniczkom o zdawaniu i przynoszeniu numerów do komisji sędziowskiej. Najlepsza czwórka w kategorii Open. I prosimy naszych sponsorów, gospodarzy, włodarzy tej ziemi o wręczenie dyplomów i nagród. I również pamiątkowe zdjęcia. Dziękujemy najlepszym dzisiaj dziewczętom w kategorii Open. A teraz kategoria juniorka młodsza i klasyfikacja Mistrzostw Polski Zrzeszenia L Z S. Miło mi jest zakomunikować, że mistrzynią Polski Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych została Katarzyna Kozyra. Na drugim miejscu podium może stanąć Natalia Radzicka. A na miejscu trzecim jako druga wicemistrzyni Polski Weronika Humelt. I to są trzy najlepsze zawodniczki, jeżeli chodzi o klasyfikację ludowych zespołów sportowych. Prezes Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych dokona dekoracji razem z panem wójtem. Są jeszcze dyplomy. Prosimy o przekazanie dyplomów
Czekaj, ja tu gdzieś pójdę na boczek, zapakuję.
i tradycyjnie dyplomy oraz pamiątkowe zdjęcie z prezesem Zrzeszenia L Z S oraz gospodarzem dzisiejszej imprezy, wójtem gminy Darłowo. Chwila dla fotoreporterów. Jutro będzie w prasie, radiu, telewizji. Będziecie mogli zobaczyć te zdjęcia. A ja już zapraszam kolejną wielką trójkę podczas Mistrzostw Polski Zrzeszenia L Z S i jazda indywidualna na czas w kategorii juniorka. I tutaj najlepszą juniorką, mistrzynią Polski Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych została Łucja Pietrzak. Zapraszamy. Łucja Pietrzak, najlepsza juniorka.
Zaraz za nią uplasowała się Alicja Ratajczak. Miejsce trzecie Katarzyna Niewiadoma. Trzy najlepsze zawodniczki w kategorii juniorka. Jest z nami szef Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych. Jest z nami gospodarz, włodarz tego terenu, wójt gminy Darłowo Radosław Głażewski. Chwila dla fotoreporterów, pamiątkowe zdjęcia. Bo pamiętajcie, żeby przesłać je panu prezesowi, panu wójtowi, najlepiej na ich pocztę. Okej. A my przechodzimy do klasyfikacji klubów. Klasyfik- klasyfikacja klubów w Mistrzostwach Polski Zrzeszenia L Z S. Bardzo miło mi zakomunikować, że najlepszym klubem L Z S-owskim został klub Jedynka Limaro Kórnik, nasi przyjaciele z Wielkopolski. Zapraszamy trenera. Zapraszamy trenera. Trener Jedynki Limaro Kórnik jest proszony na najwyższy stopień podium. Jest już z nami trener. Drugie miejsce zajął lokalny klub B C M Nowatex Uzdrowisko Dobki Ziemia Darłowska. Również zapraszamy jednego z trenerów, bo jest ich dwóch. A trzecim klubem okazał się A L K S Stal Iglotex Grudziądz. Prosimy o udekorowanie trzech najlepszych klubów. Trzy najlepsze kluby. Są także nagrody, ogumienie ufundowała firma Aliot. Gratulujemy trenerom najlepszych klubów podczas dwudniowych zmagań na ziemi darłowskiej w gminie Postomino. Trenerzy bardzo zadowoleni, zaskoczeni. Czas na fanfary.
Dziękujemy bardzo. W tym momencie czas jeszcze na najlepsze kolarskie L Z S-owskie województwa. A najlepszym województwem, tutaj niech nasz przyjaciel z Limaro nie schodzi z piedestału, okazało się województwo wielkopolskie. Zaraz za nim na drugim miejscu województwo zachodniopomorskie. Na trzecim zasłużonym miejscu województwo kujawsko-pomorskie. I również prosimy o wręczenie nagród, wręczenie pamiątek. Miejsce trzecie województwo zachodniopomorskie, kujawsko-pomorskie. Miejsce drugie województwo zachodniopomorskie. Miejsce pierwsze Wielkopolska. I mamy, proszę Państwa, chwilę dla fotoreporterów. I mała niespodzianka, mamy jeszcze nagrodę specjalną dla najlepszego klubu, którym okazał się klub D S K Fortuna Litwa. D S K Fortuna Litwa, najlepszy dzisiaj klub. Mamy dla niego nagrodę specjalną. D S K Fortuna Litwa. Czy są z nami przyjaciele z Litwy? Może już pojechali. Ale to nic, Litwa jest blisko, to podjedziemy do nich jutro. Nie ma sprawy. Czy jest z nami Milda Jankauskaite? Ona również ma nagrodę do odbioru. Milda Jankauskaite oraz Egle Paskajte nie zjawiły się wczoraj. Dzisiaj chcemy im wręczyć nagrody. Nie ma ich. No. No to podjedziemy do nich tam, gdzie kwaterują. Dziękujemy wszystkim za uwagę. Dziękujemy za, za to, że byliście z nami. Dziękujemy działaczom, organizatorom. Dziękujemy sponsorom. Dziękujemy zawodniczkom. Dziękujemy sztabowi trenerskiemu. Dziękujemy grupie technicznej. Dziękujemy wszystkim tym, którzy przyczynili się do uświetnienia dzisiejszego święta. Wszystkim tym, którzy wpłynęli na to, że te zawody mogły się rozegrać. Do zobaczenia w przyszłości i niech moc będzie z wami. Przybywajcie do nas. Zapraszamy was przez cały rok do Dąbek, do Jarosławca, do Darłowa.